Gramy na Maxa recenzja GRID 2, gry wydanej 31 maja w naszym kraju przez CDP.pl. Wydawcą na świecie jest Codemasters. Gra dostała PEGI 3 i kosztuje około 199 zł w sklepach, bo oczywiście sugerowana cena to jakieś 250 zł. Ale czym jest GRID 2?
No właśnie, te wszystkie informacje, o których powiedziałeś, to są bardzo ważne rzeczy, ponieważ to są wyścigi, dlatego pewnie PEGI 3+, aczkolwiek no taki Carmageddon 3+ by nie dostał. Więc wiemy, że tutaj nie będzie śmierci, zniszczenia, nie będzie krwi, nie będzie brutalności, nie będzie obrażania rasowego, nie będzie nic z tych rzeczy, będziemy po prostu jeździć i to bardzo dobrze. GRID 2 wychodzi 5 lat po premierze pierwszej części Race Driver Grid, która to bodajże wprowadziła cofanie czasu, o ile dobrze pamiętam, właśnie podczas wyścigów. Nie wiem, czy to była pierwsza gra, ale bardzo prawdopodobne. Została pokochana przez rzeszę fanów. No i ci fani czekali na kolejną część, no i musieli aż 5 lat czekać, no to nie Call of Duty, żeby w końcu ta gra się pojawiła, no i co sobą reprezentuje.
No tylko pytanie, czy było warto, bo chociaż to jest wstęp, stwierdzę już na samym początku, że chyba nie było warto. Nie są to wyścigi, które są na torze.
Mhm.
Trafiamy tutaj do różnych miast: Chicago, Miami, Paryż, nie wiem, jeszcze chyba Anglia jest, dokładnie nie pamiętam, ale też w Azji miasta.
Czyli Ameryka, Europa, Azja, tak.
Tak, przenosimy się na ulicę miast. Twórcy nie dali nam jednego z większych feature'ów pierwszego grida, czyli widoku zza kokpitu, co jest dla mnie totalnym minusem i praktycznie skreśla tą grę u mnie, bo to była...
Czyli to tak jak zrobić Call of Duty w wersji TPP.
Tak, dokładnie, czyli zabrać to, czym jest Call of Duty, czyli tak samo zabrać tutaj kokpit, to zabieramy to, czym jest grid dla mnie.
Tak jest. I to jest właśnie największy minus tego tytułu, no ale co znajdziemy oprócz minusów? Na pewno kilka ciekawostek i bardzo fajnych rzeczy. Co znajdziemy w samym tytule? Otóż będziemy brać udział właśnie w różnego rodzaju takich festiwalach, wyścigach pojedynczych, będziemy driftować, będziemy wyprzedzać ciężarówki bezkolizyjnie. Ciekawy pomysł, fajny. Coś podobnego jak w Burnoutie, tylko tam bardzo kolizyjnie <laughs> trzeba było to robić w Burnoutie Revenge. A tutaj to wygląda zupełnie inaczej. To nie jest symulacja, od razu zaznaczamy, tylko też to nie jest totalny arcade, także to jest fajne.
Ale wydaje mi się, że to jest jednak większy arcade niż był Grid pierwszy, jeśli o to chodzi.
To na pewno, to na pewno, to na pewno, że ci fani, którzy cały czas grają w Grida 1, myślę, że nie będą zadowoleni z tego, w którą stronę poszła seria, no bo to nie jest dobra droga. Jest wiele osób, które mają swoje ulubione ścigałki, tak jak ja w tym momencie cały czas wracam do starych Burnoutów oraz do Forzy Horizon. No i oczywiście wszystkie Mario Karty i tak dalej, Little Big Planet karty, Mod Nation Racers. I myślę, że po Grida 2 na pewno bym nie sięgnął z prostego względu, no ta gra nie wyróżnia się już niczym.
Takim, czym wyróżniała się do tej pory, czyli właśnie tym kokpitem, tym seksownym głosem pani, która nas kierowała w jedynce, przez całą grę. Tutaj mamy takiego ziomka, który mówi yo, yo, ciśniesz, ogień, fajnie jest.
No właśnie, w polskiej wersji mamy pana Adama Kornackiego, który występuje w TVN Turbo i recenzuje tam te wszystkie samochody. Nie wiem, czy pamiętasz taką scenę, co właśnie...
Tak, wiem. Drzwi urwało.
Właśnie, o tym miałem właśnie <laughs> mówić.
<laughs> Tak, z panią Sochą. No aha, no powiem szczerze, że nie poznałem.
Ale może zacznijmy od tego. Uruchamiając grę mamy tak naprawdę totalny, taki najważniejszy wybór, jaki możemy mieć, czyli albo gra solowa, albo gra w multi. I to definiuje to, w jaki sposób gramy.
Mhm.
W ten sposób, że na przykład odblokowując nowe samochody w trybie dla pojedynczego gracza, nie możemy ich używać w multiplayerze.
Tak.
Zupełnie te zasoby, to wszystko nie przechodzi pomiędzy tymi tryby, więc jest, no, niestety.
Tak jest. Niestety, między tymi trybami nic się nie będzie działo, takiego żadnej korelacji nie ma. Dla mnie najgorszym faktem jest to, co także działo się w Forzy 4. Żeby pograć na split screenie, trzeba chwilę pograć w single playerze.
No a tutaj chyba nie ma tego.
No i odkryło mi się to dopiero po chwili, po kilku pierwszych wyścigach. Dopiero mogłem uruchomić sobie z mojego małego komputerka tryb na dwie osoby. Słabo.
No słabo, słabo też, że z samego początku nawet nie mamy dostępu do podstawowych opcji. Musimy przejść kilka wyścigów i dopiero mamy ten swój garaż.
Ja się pytam, po co to? <laughs> To jest takie dziwne.
No właśnie, po co to?
To jest takie dziwne.
I to, co mi się także nie podoba, to że wywalili kompletnie tryb ekonomii. Tutaj samochody odblokowujemy albo dostajemy od sponsorów.
I tyle.
I tyle, nie mamy tych pieniędzy. Oczywiście mamy tych sponsorów, zależnie od ilości fanów dają nam super naklejki. Tyle.
Wow.
Nie możemy tuningować samochodów, nie możemy nic z nimi robić.
Lekki tuning można robić w sieci, ale to lekki tuning, taki mało znaczący. No i to jest słabe, bo te wszystkie ścigałki zaczynają się robić bardzo podobne do siebie. Wszystkie mają porównywarki czasów z naszymi przyjaciółmi, bla, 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 nikogo to nie interesuje. Najważniejsze są wyścigi. I jeżeli te wyścigi są dobre, to te wszystkie rzeczy typu tryb ekonomii, seksowny głos bardzo miły pani, która nam towarzyszy zamiast krzykliwego ziomka, który będzie krzyczał dalej, dalej, ogień, ostatnia prosta i tak dalej, one nabierają, tylko tak naprawdę są takimi smaczkami wtedy, które definiują troszeczkę te wyścigi, bo okej, jeżeli samo ściganie jest super, to reszta nie jest ważna, ale jeżeli samo ściganie jest podobne do innych gier, no to te smaczki zaczynają wychodzić na przód, no i to one zaczynają odgrywać najważniejszą rolę. Właśnie ten widok z kokpitu, właśnie ta cała ekonomia, o której ty mówisz, zaczyna być po prostu ważna, a tutaj ściganie nie jest jakieś wybitne.
I dodatkowo nie mamy nawet żadnych ustawień, na przykład włączyć czy wyłączyć ABS, kontrola trakcji, to wszystko zostało zniesione. To, co właśnie było jakby takim sztandarową opcją właśnie pierwszego grida.
Tak, dlatego Grid był często nazywany symulatorem dosyć mocnym. Czy to się... Znaczy na pewno wiele osób powie, nie, to nie był symulator, inni powiedzą, tak, to był symulator i jedni i drudzy będą mieli trochę racji. No a tutaj Grid został ogołocony, więc o co chodzi z tym Gridem 2 tak naprawdę? Przecież jest dużo innych, lepszych, ciekawszych wyścigów.
No, jak dla mnie Grid 2 to jest taka próba zrobienia kolejnej Forzy Horizon.
Czy warto sięgnąć?
Tak naprawdę.
O, ale to do Forzy Horizon to się ma nijak, że tak powiem.
No właśnie, dlatego niestety chcą zrobić właśnie te festiwale, sezony WSR, gdzie jeździmy w Azji, w Europie, w Ameryce i to w ogóle nie działa.
No tak, tylko że w Forzy Horizon czułem się na festiwalu Horizon, jakbym naprawdę uczestniczył w czymś wielkim i tutaj się udało. A w Gridzie 2, dopiero teraz jak mi powiedziałeś, to zaczynam się zastanawiać, rzeczywiście tam były te festiwale i to miało jakieś znaczenie, ale tego się nie czuję, nie czuję się tego uczestnictwa w wielkim wydarzeniu. W Forzy to było widoczne jak najbardziej. Dlatego nie no, tutaj wielka krecha dla Grida 2. A jak w ogóle sama jazda? Okej, powiedzieliśmy, że jest arcade'owo, są zniszczenia, mamy ponad 50 aut takich, które istnieją. Chodzi mi o to, <laughs> że została licencjonowanych. O, tego słowa mi brakowało. Także mamy ponad 50 takich aut. Tak jak mówiłem, niszczą się, przez co musimy wtedy jeździć wolniej, zrzuca nas na lewą, prawą stronę w zależności od uszkodzeń i tak dalej, i tak dalej. Ale czy to jest fajne?
Ale nie wydaje mi się nawet, żeby te zniszczenia były tak zjawiskowe jak w pierwszym gridzie, gdzie mając ten jednak widok z kokpitu widzieliśmy, jak to wszystko na nas oddziałuje na naszego kierowcę i dodatkowo mamy poziomy trudności, mamy łatwy, normalny i trudny, standard bardzo. Ale na przykład zaczynając na trudnym, na początku jest bardzo łatwo, nagle jest pewien moment w tej historii i nagle wszystkie wyścigi są nie do przejścia praktycznie. Jeśli na pierwszym okrążeniu nie będziemy pierwsi, to tego wyścigu nigdy nie wygramy. Tutaj AI nas oszukuje ciągle.
No niestety, takich wyścigów nie lubimy bardzo. Mimo wszystko to trzeba przyznać, że jest solidna rzemieślnicza robota, bo to są dobre wyścigi, ale jest dużo innych, dużo lepszych, które no, raz, że lepiej wyglądają, bo grafika za chwilę, raz, że lepiej brzmią, bo no, muzyce nawet wolę nie mówić, bo tam nie ma zaskoczeń.
Właśnie dziwne, ja grałem chyba około 2 godzin i dopiero pierwszy raz usłyszałem jakąś muzykę. Ja nie wiem, czy to był bug, czy coś.
Tak, tak.
Nagle w połowie wyścigu jakaś muzyka. Później znowu przerwało i znowu leci.
Aha.
Ja mówię, co się w ogóle dzieje?
Ja w ogóle nie zwróciłem uwagi, nie wiem, tam przez pierwszych kilka godzin w ogóle zero zwracania uwagi na muzykę, może jej nie było rzeczywiście.
Nie było żadnej muzyki. W ogóle. Może albo jakieś bugi, bo mieliśmy wersję na PlayStation 3.
<laughs>
No, może jest jakaś bardziej wybrakowana.
Tak jest.
<laughs> Nie zmieścił się soundtrack.
Ojej, na 50-gigowym, tam 25-gigowym Blu-rayu. No dobrze, ale jak to wygląda graficznie, bo mi się nie podoba. W wielu miejscach są tekstury bardzo słabej rozdzielczości i kiedy odpaliłem Grida, powiedziałem sobie na głos, tak, to jest gra, która pokazuje, że przydałaby się już nowa generacja, ale...
Tak właśnie mówili twórcy, że właśnie nie dali tego widoku z kokpitu, bo chcieli obciąć właśnie ten element, by mieć więcej mocy na to, by zrobić jeszcze ładniejsze te wyścigi.
Mhm. To czemu ich nie zrobili?
No teoretycznie całe otoczenie jest ładne, mamy 3D kibiców, to jest już w ogóle wow.
Otoczenie jest ładne, okej, no. Wow, nie no, w wyścigach 3D kibice.
Ale naprawdę, ja bym wolał, żeby obcięli tych kibiców i to otoczenie i jednak mieć ten widok z kokpitu.
Super.
Ja dużo wtedy nie widzę przecież tego, co się dzieje wokół, ale czuję te wyścigi, czuję te emocje.
Tak. Nie no, ale masz 3D kibiców, stary. No to warto kupić Grida.
200 zł.
Super,
Jest moje.
można taniej zobaczyć kibiców w 3D, wystarczy pójść na Stadion Narodowy albo na mecz żużla w Lublinie. Też są kibice w 3D.
Ale w twarz dostaniesz.
Ale kibice są w 3D.
<laughs>
<laughs> No dobrze, tak jest.
Możesz ich poczuć.
Przestańmy się śmiać z Grida. Grid to naprawdę niezła gra, ale...
Do pogrania raz na jakiś czas. Jak chcecie sobie w coś pograć, nie wiecie w co, a macie Grida, nie wiem, ktoś wam dał <laughs> albo kupił, to faktycznie można sobie odpalić kilka tam wyścigów, no macie wolny czas, chcecie sobie pograć, okej.
<laughs> Tak.
Ale gra na dłużej nie jest dla mnie.
Nie, dla mnie lepiej maksować Forza Horizon i zdobywać kolejne rzeczy, kolejne umiejętności i kolejne wyścigi. Także szczerze nie polecam Grida 2. 6 na 10 to jest rzetelna ocena bardzo dla tej gry, ponieważ nie wybija się niczym rewelacyjnym. Okej, ma dosyć dużo emocji, ale to w każdej grze dostarcza gra w multiplayerze po sieci. No ale tam nie możemy cofać czasu wtedy, to na pewno widać wówczas, jakim jesteśmy kierowcą, jakie mamy umiejętności, że każdy zakręt nie możemy go sobie wymaksować i zwolnić, tylko no, jest ciężko. Natomiast no, to też nie jest powód dla kupowania Grida, żeby grać tylko i wyłącznie po sieci. Dla mnie to nie jest mega dobra gra, jest to solidna, rzemieślnicza robota, która zasługuje na 6 na 10. Jeżeli macie inne ścigałki, zostańcie przy nich, a jak Grid stanieje, no wtedy z ciekawości sięgnijcie.
Ode mnie przede wszystkim z plusów świetna optymalizacja silnika na pececie. To warto wspomnieć. No powiedzmy, że wizualnie jest ładnie, ale nadal boli mnie ten brak kokpitu, to akurat do minusów idzie. Jest spora liczba tras i torów.
Mhm.
Właśnie jest ten fajny system, nie wiem, czy widziałeś te wyścigi, w których jakby gra sama tworzy tory. Za każdym razem jak włączysz ten wyścig, to w inny sposób pojedziesz po tej całej mapie. To jest akurat ciekawe, nie masz tam z boku mapki jej i żeby wiedzieć, jak jechać, tylko musisz ciągle się pilnować, gdzie tu skręcić i tak dalej, obserwować to całe otoczenie.
Mhm. To jest fajne, na pewno.
No, jest zróżnicowany, przyjemny, jest rozbudowana rozgrywka sieciowa w miarę, ale właśnie z minusów przede wszystkim ten brak kokpitu. No nie słyszałem muzyki, więc też szkoda, że jej nie ma, nie?
<laughs> No tak.
Może zasobów znowu zabrakło PlayStation 3, żeby odpalić muzykę. Kto wie, kto wie.
Kto wie.
Brak aspektów ekonomicznych i tuningu właśnie w trybie tego kariery, więc to dla mnie też odrzuca mnie totalnie. No i
Grid nie jest gridem. Jaka ocena od ciebie?
chyba także 6, no bo w końcu ta gra działa, jest fajna, można sobie pograć od czasu do czasu, ale to nie jest coś dla mnie, to też nie jest coś dla fanów pierwszego Grida i niestety chyba od gramy na maksa będzie 6 na 10.
Tylko nie zachwyca. Tak. 6 na 10, bo Grid 2 to jest taki składak, który dostaliśmy na komunię, tyle że w tym momencie mamy rowery górskie i mamy świetne BMX-y. Można pojeździć na tym składaku, ale bardziej to jest hipsterka niż użyteczność.
Może jak nam się BMX popsuje, to i tak pojedziemy na tym składaku.
Ale nie za 200 zł. Wygramy na maksa 6 na 10.